Mały gest, wielkie wsparcie to kampania mająca na celu uświadamianie społeczeństwa na problemy osób z dysfunkcją narządu wzroku. Pokazuje ona codzienne trudności osób niewidomych i słabowidzących oraz to, jak niewiele trzeba, by im pomóc. Czasem wystarczy podać dłoń i przeprowadzić przez ulicę, czasem pomóc wybrać produkty w sklepie. Często nie zdajemy sobie sprawy z tego, że nawet drobny gest może ułatwić komuś życie.
Niewidomy mężczyzna oczekuje na przyjazd pojazdu. Ma problem z trafieniem do drzwi. Pomoc oferuje mu przypadkowa kobieta. Mężczyzna wchodzi wraz z nią do tramwaju i siada na wolnym miejscu.
Myślę, że jakby świat dookoła zmienia się bardzo. Dostępność tutaj dla osób z dysfunkcją wzroku w ostatnich latach bardzo, bardzo, że tak powiem, ruszyła do przodu. Natomiast są takie rzeczy, które na co dzień jednak pewnie zawsze będą wymagać wsparcia osób pełnosprawnych, osób, które napotykają osoby niewidome właśnie w takich sytuacjach.
Osoba niewidoma nie sprawdzi, którą mamy godzinę i nie przeczyta rozkładu jazdy czy numeru tramwaju lub autobusu. To przykładowe sytuacje, w których możemy pomóc, nawet teraz w czasie pandemii.
Ten świat pandemii i te maseczki trochę utrudniły życie nam wszystkim, bo osoby, które widzą, obawiają się udzielać pomocy z racji tego, że musimy zachować dystans, nie możemy się dotykać i tak naprawdę same nie wiedzą, jak w takiej chwili się zachować. Myślę, że jeżeli widzimy osobę niewidomą, nie obawiajmy się podejść do niej i zapytać, czy potrzebuje naszej pomocy. Jeżeli potrzebuje naszej pomocy, czy to w dotarciu do jakiegoś miejsca, żeby powiedzieć o numerze tramwaju czy autobusu.
Fundacja poprzez spoty reklamowe i materiały uwrażliwiające na problemy osób niewidomych chce edukować społeczeństwo.
My bez udziału społeczeństwa takiej otwartości nie moglibyśmy w stanie działać, więc zachęcamy wszystkich do tego, aby przede wszystkim udostępniali treści, które pojawiają się na stronie internetowej niewidzącprzeszkód.pl, na naszym portalu na Facebooku czy na Twitterze.
Chcemy dotrzeć do jak najszerszego grona społeczeństwa tutaj z województwa małopolskiego, jako że projekt jest wsparty ze środków PFRON będących w dyspozycji województwa małopolskiego. I w zasadzie to społeczeństwu chcemy tutaj pokazywać te sytuacje z życia codziennego i zachęcać do pomagania.
Kampania prowadzona jest przy współpracy Fundacji Nie Widząc Przeszkód oraz Urzędu Marszałkowskiego Województwa Małopolskiego.